Rok temu rozśpiewane disco robaczki rozbujały wszystkie kina.
Co chwila męczy mnie ADHD.
Teraz wielka przygoda przenosi się pod wodę.
Plum trochę ma nierówno pod sonarem.
Oto nadpływa dzielny delfin Plum. On wie, gdzie jest Nemo.
Mamcia? Mamcia! Syneczku!
Niestraszne mu rybki z ferajny.
Należą do mnie! Do mnie! O, ciekawość, pierwszy stopień do brzucha.
Znalazł sposób na rekina
Proponuję, żebyś zupełnie oddzielił posiłki od konwersacji, bo przecież warto rozmawiać.
Pożartym nie pogadasz. Coś w tym może jest. I nie mówi się z pełnymi ustami. Jasne jak drób.
i jest szybszy niż żółwik sami.
Oj, z drogi, śledzie!
Czy jesteście gotowi, aby dać nura w nieznane z najlepszym surferem oceanu jego prawą płetwą?
Tak, żeby była jasność, jestem Macuś i oczywiście jak zwykle brudną robotę muszę odwalać ja.
Już wkrótce pokochasz życie w wielkim błękicie. Delfin Plum! Prawdziwych przyjaciół poznaje się w wodzie i w kinach.
Przybij płetwę.